Trzecia niedziela Adwentu to już pachnie świętami. Ale czy w naszym sercu? Tak mało nad tym się zastanawiamy. Nie myślimy o tym, jak wygląda nasze serce. Myślimy o tym, co zewnętrzne, myślimy o dekoracjach, ozdobach, a zapominamy o tym miejscu, gdzie się rodzi Jezus. Bo przecież każdego dnia czekamy, każdego dnia się przygotowujemy, każdego dnia cieszymy się obecnością. W dzisiejszą niedzielę, trzecią niedzielę Adwentu, znowu słyszymy o Janie Chrzcicielu, który spotyka się z bardzo konkretnymi pytaniami. Pytaniami swoich słuchaczy, pytaniami tych, którzy przychodzą i się z nim spotykają, którzy od niego przyjmują chrzest, którzy oczekują konkretnej recepty. Co zrobić, aby być szczęśliwy? Czy ty jesteś szczęśliwy? Wiesz, drogi bracie, droga siostro, może warto w tę trzecią niedzielę pomyśleć o tym, czy rzeczywiście każdy z nas zasługuje na szczęście. Tomaszu, zgadzasz się z tym, że każdy z nas zasługuje na szczęście? Podziel się tym, jak uważasz, powinniśmy zrobić, aby być szczęśliwymi. To prawda, Grzegorzu. Jan Chrzciciel mówi o tym, że mamy się dzielić. Że mamy dzielić się tym, co sami posiadamy. Żebyśmy nie nosili dwóch sukien, żebyśmy nie wypominali innym rzeczy, które od nich otrzymaliśmy, ale żebyśmy myśleli o życiu wiecznym. Bo przecież nic z tego świata nie zabierzemy, oprócz tego, co uczynimy dobrego, co damy. Jaki ślad zostawimy w sercu drugiego człowieka. I wiesz, to jest bardzo dobre pytanie. Pytanie o szczęście. Każdy z nas szczęście pojmuje zupełnie inaczej. Każdy z nas patrzy na szczęście inaczej. Dla jednego bycie szczęśliwym to jest bycie najedzonym, sytym. Dla innego bycie szczęśliwym to manie dużo pieniędzy. Dla innego znowu mieć kogoś, kto kocha, kto się troszczy, kto się kimś opiekuje. A więc pojęcie szczęścia to jest pojęcie bardzo indywidualne, ale myślę, że najważniejszym szczęściem dla nas jako ludzi wierzących jest Jezus, który codziennie nam daje siebie. Warto z tego korzystać, a wtedy, nawet nie mając nic, staniemy się wszystkim dla wszystkich.
Piotrze, jak uważasz, co moglibyśmy jeszcze zmienić albo jak udoskonalić ten adwent, który przeżywamy? Tomaszu, odpowiadając Tobie na pytanie, trzeba byłoby powiedzieć to, co powiedział Pan Jezus bogatemu młodzieńcowi. Idź, sprzedaj co masz i rozdaj ubogim, a będziesz mieć skarb w niebie. Czy rzeczywiście tylko i wyłącznie można myśleć o pieniądzach? Czy rzeczywiście z pieniędzmi można utożsamiać szczęście i dawanie siebie? Myślę, że to jest myślenie na skróty, ale wielu z nas pewnie nie stać na nic więcej. Myślimy bardzo często tak tylko powierzchownie, zewnętrznie. A to dam i mam sprawę załatwioną, a to przekażę jakąś sumę i mnie nic nie interesuje. A może warto w czasie tego adwentu zrobić coś więcej? To, co wspomniałeś. Udoskonalić ten piękny czas. Czas, aby zostawiać ślad w sercu drugiego człowieka. Może nie tylko dać, ale bardziej poznać drugiego człowieka. Bo przecież można uszczęśliwić kogoś na siłę. Można sprawić, że komuś po ludzku będzie przykro, że dostanie coś, bo będzie mu wstyd, może będzie głupio, a może niech zatem twoje, drogi bracie, droga siostro, zadanie będzie trochę inne. Poznaj człowieka, a wtedy zobaczysz, czego naprawdę potrzebuje. Bo może nie potrzebuje rzeczy materialnych, ale takich zwykłych, ludzkich. Może twojej pomocy, może twojej obecności, może twojego dobrego słowa. I wtedy ten czas, czas adwentu będzie udoskonalony. Bo przecież Jan Chrzciciel też dawał bardzo konkretne odpowiedzi, ale związane z poznaniem człowieka. Nie bój się poznać, by zrozumieć. A zrozumieć można tylko, tak jak wspomniałeś, Grzegorzu, tylko i wyłącznie można zrozumieć przez Chrystusa i w Nim, który kocha nas wszystkich. Większe szczęście jest w dawaniu, aniżeli braniu. To prawda. Niech ten tydzień, trzeci tydzień Adwentu, stanie się okazją do dzielenia, do obdarowywania innych sobą.